Hejka Wam wszystkim, ja jestem Olga Konieczynska i witam Was na kanale WobecoBiektywu i dzisiaj zaproszę Was do czegoś nietypowego i zachęcę, mam nadzieję, Was do czegoś nadzwyczajnego. Każdy z Was wie, czym takim jest Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy i w tym roku, czyli 12 stycznia, mamy 22 finał. Na zakup specjalistycznego sprzętu dla dziecięcej medycyny ratunkowej i godnej opieki medycznej seniorów. Tak brzmi tytuł tej akcji w tym roku. YouTuberzy, czyli wszyscy vlogerzy i w tym na przykład też ja, zachęcają Was do tego, abyście dorzucili się do wirtualnej puszki, którą możecie znaleźć w opisie filmiku. Jest to link i tam możecie przesłać pieniądze. O tym, że pomagać warto, wydaje mi się, że mówić nie muszę, ponieważ znam swoich widzów i wiem, że mogę na nich zawsze liczyć, czyli mogę liczyć właśnie też na Ciebie i na to, że możesz przelać tam jakiś grosz. Nie chodzi już tylko o to, żeby po prostu przelać pieniądze właśnie do tej puszki, ale o to, żeby w ogóle zaangażować się w tą akcję, która jest wyjątkowa, wspaniała i wydaje mi się, że jedyna w swoim rodzaju. I spotkać kogoś po prostu na ulicy, kto właśnie zbiera, kto jest wolontariuszem i kto po prostu chodzi z puszką. Wrzucamy tam jakąś sumę pieniędzy, jaką chcemy, może być to złotówka nawet. Przyklejamy sobie serduszko i z nim wędrujemy, świadczymy o tym, że jesteśmy fajni i pomagamy, bo warto przecież pomagać. Ja mam nadzieję, że właśnie teraz wchodzicie do tego linku, przesyłacie jakieś pieniążki, pomagacie. Ja już oczywiście to zrobiłam i zachęcam Was do tego, dlatego trzymajcie się na razie. Pozdrawiam Was ciepło, pa, buziaczki, mua. I zachęcam Was oczywiście też do tego, żebyście zaglądali na kanał dalej, tak jak zaglądacie. Cześć, na razie, pa.